Halo, kochane moje pacjentki, chciałbym jedną rzecz zwrócić uwagę. Proszę dyskutować ze swoimi lekarzami co do zakresu operacji przeprowadzonej narządu rodnego. Ze względu na to, że dzisiaj miałem pacjentkę 37 lat, która jest po dwukrotnej operacji laparoskopowej, po wycięciu torbieli czekoladowej z powodu endometriozy. Niestety rezerwę jajnikową ma bardzo, bardzo niską, AMH poniżej 0,1. Tak samo ma gonadotropiny bardzo wysokie, FSH powyżej 25 i właściwie nie jest możliwe, aby zrefundować jej leki do jakiejkolwiek procedury i w ogóle jest pytanie, czy do jakiejkolwiek procedury medycznej, rozrodczej się ta pacjentka jeszcze nadaje. Problem trudny do rozwiązania, trudno powiedzieć. Natomiast ten problem jest do uniknięcia w sytuacji, kiedy pacjentki by rozważały zakres swojej operatywy i później starały się egzekwować ten zakres przeprowadzonych operacji. Z Gravity kłaniam się, Wojciech Gontarek. Dziękuję bardzo.